Słuchajcie, jak widzicie, dołączyłem się do Polska jest jedna Rafała Piecha i do Konfederacji, więc noszę maskę. Wspieram też wszystko, co aktualnie trzeba wspierać. Eurowizję, Izrael, I stand with Ukraine, I stand with Israel and guys, go to my Patreon. Także widzicie, każdy ma prawo zmądrzeć, jak zobaczy szekle i dostanie miejsce na listach, ale nie, nie ja. Po prostu żona mi kazała ubrać maseczkę, bo w Warszawie pali się duża hala, gdzie niezależni kupcy handlowali poza sieciówkami, często właśnie w szarej strefie, gotówkowo, na czarno, poza systemem. I niestety ten gospodarczy fragment wolności w Polsce został utracony. Mianowicie tam, gdzie była kiedyś wielkie targowisko w Warszawie na stadionie, to zostało później przeniesione w inne miejsce i dzisiaj w nocy w kilku miejscach zostało to prawdopodobnie podpalone i właśnie dogorywuje interes życia, zapewnienie utrzymania setkom, może tysiącom rodzin. No i domyślmy się, czy ktokolwiek to wyjaśni. W każdym razie no, unosi się tutaj troszkę spalin nad Warszawą i faktycznie wygląda to może efektownie. Natomiast to jest tylko jeden budynek. Pomyślmy, gdyby tych budynków było więcej. Tak jak na przykład wtedy, kiedy Polska weszłaby do wojny z Federacją Rosyjską, tak jak to Kosiniak-Kamysz, Tusk, Hołownia, wszyscy nas jakby do tej wojny prą, cała do przodu, prawda? I zastanówmy się, jakby Polacy teraz się zachowali, gdyby faktycznie do tej wojny doszło i to nie jeden budynek by płonął i wszyscy dostawaliby powiadomienia na telefon R B C, że nie wychodzić z domu, tylko gdyby codziennie płonęły budynki i to nie gdzieś na peryferiach, tylko koło nas co drugi budynek, tak jak na przykład dzieje się to w Gazie. Tak do refleksji, dobrego dnia.